Ej, kurde, stary, przyłączyło ci się, przyłączyło ci się. Co to jest? Czy to jest kamerzysta? Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Quafku, słuchajcie, na samym wstępie każdy stawia łapeczkę w górę, ponieważ jeden grosz to jest jedna złotówka na cele charytatywne, więc każdy teraz zostawia łapeczkę w górę i oczywiście tutaj gdzieś wam się pokażę, albo w opisie, albo coś, albo w ogóle przed odcinkiem było napisane, na co pójdzie ten cel, więc słuchajcie, myślę, że tak co odcinek będziemy robić, więc każdy stawia łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem musi być zostawiony. I słuchajcie, jesteśmy sobie na serwerze BestMine, generalnie to jest zarąbisty serwer, słuchajcie, jesteśmy sobie na tym Skyblocku, to jest ogólnie, to jest dużo trybów, a ja sobie wybrałem dzisiaj Skyblock. Będziemy sobie chodzić tutaj, słuchajcie, po graczach oczywiście, ja sobie zawsze tutaj oceniam gildię, więc to będzie naprawdę gildię. No gildię zawsze oceniam, ale teraz, słuchajcie, będziemy sobie oceniać właśnie wyspy graczy, bo tutaj są chyba wyspy i w ogóle to właśnie ukośnik is sobie piszecie i słuchajcie, robi wam się wyspa taka epicka, ale to zaraz wam pokażę, o co chodzi. Najpierw może, typnijmy się może, o, tu jest raperka w ogóle, to jest administracja, z administracji ktoś, o, tu jest Kuba, witam cię, Kuba, nie, nie, on mnie nie kojarzy. O, tutaj witam cię, Marcin, nie, on mnie nie kojarzy, no dobra, napiszę może na czacie, bo ja tutaj mam admina generalnie, bo tutaj oczywiście nagrywkę dostałem, więc myślę, że spoko. I napiszę może na czacie, siema, do kogo mogę się tepnąć na wyspę? Czekajcie, tepnąć na wyspę. No napiszę coś takiego, mam nadzieję, a ja mam youtubera w ogóle, nie mam admina, dobra, ale mam game moda, bo sobie oczywiście tutaj ogarnąłem, więc słuchajcie, właśnie możemy sobie to ogarnąć i idziemy sobie i... Jakieś dwa elity do mnie napisały, dwa elity napisały, o kurde, wszyscy do mnie piszą, ale kto był pierwszy? Kamerzysta 2006 był pierwszy, dobra. Melonex był drugi, dobra. Lecimy najpierw do kamerzysty, potem do Melonexa, słuchajcie, bo oni mają tutaj i tak dwie rangi, oni mają rangi jakie elity, a elita to jest chyba taka dobra ranga, więc myślę, że spoko. Bestmine.pl. Słuchajcie, lecimy sobie właśnie do tego kamerzysta. Siema, jesteśmy, elo. Siema. Czemu kamerzysta, nie kamerzysta po pierwsze, siema. Koksy w łapie, dobra. O kurde, o kurde. Co to do cholery jasnej jest? Ej, czemu to jest tak dużo beaconów, halo? Czekajcie, bo tutaj nie może tyle być, czekajcie. Kto dotknie temu wybuchnę kompa, obiecuję? Co? Czemu do mnie spami, żebym mnie niszczył? Przecież ja tego nie niszczę. Aha, dobra, czekaj. O kurde, ej, ja to zabieram, bo ludziska to nie jest możliwe. Ej, bo pierwsza osoba na tym serwerze i to jest taka beka w ogóle. Czemu on ma... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czy to jest kamerzysta? Czy to jest... Nie, naprawdę. Co to w ogóle jest? Czemu on tutaj ma... Boże. Szopa Marka Kruszwila, bez kitu szopa Marka Kruszwila. A, ej, a to nie kamerzysta śpi w szofie? Szopie? Wyjdź, jak on do mnie spami, że wyjdź. Ty, dobra, nie, to teren prywatny, ty, dobra. Ej, nie, dobra, wiecie co zrobimy? Weźmiemy go na sprawdzanie, chodź ty, cip, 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 chodź, chodź. Tak się go trzeba zagonić. Weźmiemy go na sprawdzanie, bo to nie może być takie w sumie możliwe, bo patrzcie, nawet to tego teraz nie może zniszczyć. O kurde, nie, dobra, on teraz chyba tego nie może zniszczyć i ogólnie to nie ruszaj się.
Nie mogę się bić, lol, ale dobra, i tak się nie ruszaj, gościu. Idziemy go sprawdzić, słuchajcie. R, jesteś podejrzany o cheaty. W ogóle beka, nie, że tyle rzeczy tutaj ma, tyle tych beaconów. Nie, on niemożliwe, że on tak sobie nakopał tego, nie? Bo to jest masakra, nie? Nie wiem, to nie jest możliwe po pierwsze. Jesteś podejrzany o cheaty, podaj Discorda albo FB. Nie wiem, podaj Discorda albo FB. Lub nie, na TS3 nie będziemy go sprawdzić na TS3, bo ja chcę sprawdzić, czy ma cheaty, bo to nie jest możliwe, słuchajcie, żeby coś takiego robił. Słuchajcie, ludziska, właśnie jesteśmy sobie na Discordzie, jednak mi Discorda podał i to jest naprawdę kamerzysta, ma oczywiście to awatar kamerzysty. Halo?
No, siema.
No, siema, słuchaj stary, możesz mi powiedzieć, skąd masz tutaj takie itemy, bo taki normalny gracz to takich rzeczy nie ma, wiesz? I jesteś podejrzany o cheaty teraz, bo...
Ale ja nie mam cheatów.
No właśnie chyba masz, bo powiem ci, że trochę, tak trochę, no nie stary, wiesz, jak widzę tyle beaconów na serwerze, to trochę to mnie dziwi, co nie? I...
Ale ja tu dużo gram i jestem kamerzystą. I mam takie itemy. Bo dobry jestem.
Ale jak to kamerzystą? Nie, słuchaj stary, bo ja rozumiem, że można, że jesteś fanem i...
No, ej, co? Jestem.
Co jesteś?
Kamerzystą.
Nie, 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 słuchaj stary, bo patrz, bo i tutaj widzę, że dużo tych masz skrzynek i masz dużo skrzynek i masz dużo beaconów i ja zabrałem ci chyba ze skrzynek, chyba, nie wiem, 8, 1...
Kamerzystą. No tak. Co? Co zabrałeś? Ej, co zabrałeś? Co zabrałeś?
Nie, nic ci nie znaczy zabrałem ci 11 staków beaconów, ale ewentualnie ci oddam.
Ej, ale to moje, oddaj.
Ale musisz mi pokazać, jak ty to zdobyłeś, bo to nie jest możliwe, stary, żebyś miał coś takiego. A czemu to jest w ogóle szopa Marka Kruszwila, powiedz mi?
Oto mogę ci działkę moją pokazać.
O kurde.
Mogę ci działkę moją pokazać. Robiłem ją tydzień.
No dobra, to prowadzaj mnie, tylko tydzień ją robiłeś, <laughs> spoko. To weź mnie oprowadź tylko.
Dobra, to patrz. Tutaj mamy szopę.
No, no, no widzę.
Tam robiłem 2 dni szopę. Dużo mi to zajęło.
Czekaj.
Mam tu, o, pa ile mam w ogóle.
Lord Kruszwil, tu ten frajer śpi. Tu śpi ten frajer, że co, że tutaj on tak se śpi?
No ja ogólnie z Markiem budowałem. No, tylko jego nie ma akurat, bo on coś tam, nie wiem. Co, nie wiem, gdzie on poszedł w ogóle.
<laughs> Tak, tak.
O, tu mamy kibelek. Opa.
Gdzie masz tu kibelek?
Tu mamy wejście na górę, tylko nie ma. No tu.
No właśnie nie ma tej góry, to co, dobra, spoko. Tylko powiedz mi, stary,
Dobra. To jest najlepszy youtuber na świecie.
co to jest?
Kamerzysta. No kamerzysta.
<laughs> To jest kamerzysta, tak.
No to ja.
Tutaj jest prestiżowy gol,
No mój pomnik. No to jest mój golem. On mnie broni.
prestiżowy się pisze przez że z kropką się pisze.
Dobrze napisałem.
I nie si, tylko prestiżowy, a nie prestiżowy.
Jak to?
A ty w ogóle to przecież to nie, co to jest? To jest kaleka, nie golem, co? Ej, w ogóle...
Ej, nie wyzywaj go, to jest mój wojownik. On tu ochroniarz, pilnuje.
Ochroniarz, tak, rośni żarełko. Co ty masz w ogóle za wyspę, stary?
No.
To jest wyspa Skyblock, a ty sobie tutaj urządziłeś, nie wiem, no...
No tak, to jest moja wyspa najlepsza na całym serwerze.
Ja pierdzielę.
To na wszystkie gniecie.
Najlepszy youtuber na świecie. I co ty niby z siebie zbudowałeś, ta? Ty w ogóle, ty chyba jesteś fanem jakimś tego kamerzysty, co nie?
No. Bo to jest najlepsza. No nie no. Patrz, tu mamy bloki złota, bo bogaty jestem, mam wszystko, co chcę, mogę mieć.
Ale to ty jesteś jakimś wielkim fanem chyba tego kamerzysty, co?
Patrz, no.
Bo ja tak nie oglądam.
A to ja jestem, o co ci chodzi?
Ja tylko wiem, że kamerzysta ma worek na głowie, a ty na głowie chyba nie masz worka.
No nie, no to ja jestem, ja mam.
<laughs> Nie masz, no patrz, masz stary złoty hełm na głowie, przecież nie jesteś kamerzystą.
No nie, ja mam. Mogę ci pokazać, ale nie wiem.
Dobra, mordeczko.
Ale chyba nie wiem. Nie muszę chyba.
Co ty możesz mi pokazać, tak? Mówisz, że możesz mi pokazać?
No, jestem.
Słuchaj, stary, ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem. Ja jestem tutaj tylko youtuberem.
O, chodź, czekaj, pokażę ci, czekaj. Ej, chodź, chodź.
Co jest, co jest?
Czekaj, chodź, tutaj ci pokażę.
No.
Czekaj, oj, nie spadnij, tylko uważaj.
Wow.
Chodź.
Tu nic nie ma, okej, dobra, no.
Nie no, możesz, tylko chodź.
<laughs> Gdzie się pchasz?
O, chodź.
I gdzie to? Aha, tutaj, lol.
O, tutaj chodź.
Skubany znalazł.
Po drabinie w dół.
<laughs> No widzę.
Tylko nie spadnij. No, chodź.
No, <laughs> jestem.
Tutaj są moje zasady.
No, czekaj, to mogę jeszcze przeczytać?
O, patrz, przeczytaj je. Ta, no, pa, przeczytaj.
Co ty masz tutaj? Znowu są beacony, ej, nie. Mordo, ja ci to muszę zabrać.
No, zostaw je, nie niszcz ich.
Ja ci to muszę zabrać, bo słuchaj, nie może to tak.
No zostaw, bo cię zabiję.
O kurde, nie możesz mnie zabić, ja mam game moda.
Zostaw mnie.
<laughs> Powiem ci teraz.
A dobra, no.
Patrz, cyk, cyk.
Dobra. No, jesteś głupi.
Zasada pierwsza.
Weź.
Nie subskrybuj Kruszwila. Czemu nie subskrybuj? To właśnie było subskrybuj miało być.
No bo moje są suby wszystkie.
Aha, <laughs> no, dobra.
Bo ja chcę fejmu mieć najwięcej.
No dobra, mniejsza, mniejsza, stary, mniejsza. Dobra, kamerzysto, sorry, mniejsza. Zostaw mio, możesz cheatować. Co? Co to za zasada? To zasada ma sens?
Dalej czytaj.
Ale to zostaw mio, możesz cheatować, co? <laughs> Nie wiem. Ej, co to za zasada?
Dobrze jest, dobra.
Zasada trzecia. Przestrzegaj dwie pierwsze zasady. Czemu wy to podpisano przez szefa erzystę. To nieźle. Ej, tu masz skrzynki, mogę zobaczyć? O, proszę. Itemy na wojnę i nagrywki odcinków, co? Czemu ty masz coś takiego? O kurde.
Tylko nie kradnij, bo...
Nie wiem, stary, skąd ty masz, patrz, bo tutaj jak się pisze ukośnik sklep chyba, to tutaj nie ma chyba czegoś takiego, bo to w ogóle tylko sklep za monety, więc nie wiem, stary, jak ty to zrobiłeś.
No.
Dobra, wiesz co, ja cię chyba muszę sprawdzić, kolego, bo ja nie widzę tego, że ty to znalazłeś sobie uczciwie, bo wiesz, spoko, żarty żartami, że jesteś kamerzystą, ale ja po prostu.
Ale ja naprawdę jestem kamerzystą.
Tak, dobrze, wiesz co, ja muszę tutaj.
No, ja mogę ci udowodnić.
No to mi pokażesz, tak, nie musisz mi udowadniać, tylko musisz pokazać, że nie masz.
To kamerkę włączę.
Ale stary, ja nie chciałem kamerki, ja chciałem tylko, żebyś mi pokazał, że nie masz cheatów, to będzie na pewno dobre.
Ale ja nie mam cheatów, ja jestem czysty, jestem kamerzystą przecież. Ja nie muszę cheatować, ja mogę wszystko kupić sobie też.
No w sumie tak, ale wiesz, trochę nie brzmisz jak kamerzysta, więc no wiesz.
Mam pieniądze. No bo chory jestem, trochę chrypę mam.
<laughs> Aha, chory jesteś, tak.
Przez te śpiewanie piosenek. Mogę coś ci zaśpiewać nawet teraz.
Nie, no nie trzeba, stary, nie trzeba, nie trzeba, nie musisz mi śpiewać.
No właśnie.
Nie wiem, no to weź mi podaj tutaj, weź na Discordzie w ogóle pokaż jak ten. Pokaż teraz, jak włączasz udostępnianie ekranu, a ja już tutaj patrzę, stary. Tak, udostępnij ekran, weź zobacz, udostępnij ekran.
Dobra, to udostępnię.
O kurde, blaszka, w tym samym momencie do mnie napisał chyba psychofan, ale to mniejsze, dobra, Boże święty, święty, ja pierdzielę, nagrywam odcinek, a psychofan pisze. Dobra, nieważne, weź mi kamerzysta pokaż. Patrzcie, to jest. O kurde, ty, on wyszedł. Ty, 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 ty! Panie, kamerzysto! Kamerzysta! 2006, ej, właśnie miałem do ciebie pisać, gdzie ty usiadłeś?
Czekaj, przypadkowo rozłączyłem, czekaj. Bo muszę zakryć wiadomości, żeś nie widział z Markiem, co pisałem.
No. Aha, no tak, no tak, no przecież.
Bo to są tajemnicze, tajne wiadomości, nie chcę.
<laughs> Dobra, dobra, rozumiem. Nie, bo myślałem, że uciekasz z tego, że ja cię będę sprawdzał, a ty uciekniesz, myślałem, że tak to zrobisz, bo...
Nie, to ci włączę udostępnianie, tylko chwila.
Aha, no dobra, dobra, słuchaj, stary, mam czas, bo chciałem nagrać tylko odcinek, ale spoko. I zaraz tam mieliśmy w ogóle oceniać wasze ten... Jak to się mówi? Mieliśmy nagrywać, mieliśmy oceniać wasze wyspy, a tutaj trafiło się coś takiego.
O, masz, udostępnianie.
O, no, widzę, widzę, no, widzę, widzę. Ej, kurde, stary, przyłączyło ci się, przyłączyło ci się. <laughs> Masz kawę, o kurde, ej, wierzę ci, dobra, tak, to jesteś na pewno ty.
O, halo. No to ja mówiłem.
<laughs> Ej, dobra, powiem ci tak, no epicko, tak, podoba mi się, tylko weź mi, stary, tak, to jesteś na pewno ty, co nie? Powiedz mi tylko teraz.
No patrz, mikrofon mam za 1000 zł.
Ta, mikrofon masz,
Widać, okulary to są najdroższe z półki.
Masz, stary, worek Gucci na sobie.
No właśnie mam, on kosztował więcej niż serwer cały tamten.
<laughs> Ja pierdzielę, jaki serwer, stary, o czym ty mówisz? Dobra, weź, nie wiem, no kurde, pokaż mi lepiej to, co masz tutaj, no miałeś mi pokazać Minecrafta, nie kamerkę, ale spoko.
A to już, czekaj.
No, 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 bo ty tak, kurde, widzę, że taki jesteś, kurczę, cwaniaczek, ty, ale bek. Weź tam pozdrów Marka, ej.
No ja jestem kamerzystą i co, nie wierzysz mi?
No, wierzę ci, stary, no to pokaż mi może, bo to sobie, weź mi, stary, udowodnij, że jesteś kamerzystą, takim prawdziwym.
A ja nie muszę udowadniać, bo jestem.
A, sprytnie, sprytnie.
No nie wiem, co.
<laughs>
No widzisz, mam mikrofon za 1000 zł. O, mam klawiaturę za 5000.
O, to ta, o, stary, to szacunek.
Widzisz?
Jak to jest ja pierdzielę, jak to jest naprawdę ta klawiatura, to ja cię szanuję, stary, ja cię szanuję.
Bogaty jestem.
Nie no, ona jest fajna, bo się świeci, co nie?
No.
A takie świecą...
O, mam myszkę nawet za 1000 zł.
O kurde, stary, ale klawiatura świecąca to tak serio to chyba z 10 tysięcy złotych kosztuje, to ja, stary...
I co, nie wierzysz mi? Mówiłem. A no nawet więcej chyba jest.
No tak, tak, to ja szanuję cię, stary. Tylko zobaczcie, wiesz co? Zobaczcie tylko, jakie masz jeszcze itemy. Kamerzysta. Ty i w ogóle, skąd ty w ogóle miałeś mi, kamerzysta, powiedz, stary, te itemy, bo dalej nie wiem, skąd ty je zdobyłeś, mordo. Dalej nie wiem, ja ty...
Co tam, Marek? O, Marek akurat wróci, dobra, czekaj.
Co? Marek wrócił?
Cicho, cicho, bo chodzę. Gram tutaj, sprawdzam je. Nie wiem czemu. Czekaj, dobra, już. Powiedziałem mu. Co mówiłeś?
Gdzie ten Marek jest?
No nie, przyszedł i poszedł. Nie wiem, co on chciał.
A to może chciałby wystąpić w odcinku.
Nie wiem, poszedł od razu, nie wiem, co on chciał. Dziwny jest.
A spytaj się, czy ogląda Quafku.
Ej, Marek! Oglądasz Quafku? Pyta, kto to. Tam z daleka mówi.
No powiedz, że youtuber i powiedz, że miałem kiedyś 100 tysięcy subów, ale mi usunęli kanał.
No to taki youtuber z
No
Minecrafta.
On mi to spoko.
Ale to zna mnie czy nie?
Znasz go? No tego
Kławku.
kawku. A, no coś tam mówi, że widział. Jakieś bekowe odcinki.
O kurde! Ej, to dobrze. Kurde, ty dałbyś mi namiary na niego potem może? Znaczy do Marka?
No nie wiem, no może zobaczymy, ale nie wiem. Zależy, zobaczymy.
Kurczę, ej, dobra, to ci stary... Czekaj, czekaj, to jak ty...
A jak ci wyspa się podoba?
Co?
A jak wyspa ci się podoba moja?
Wyspa, no właśnie stary, tak patrzę się i tu masz tako złote, tu diamentowe, tu bikony, kurde, nie wiem, a tu, a w ogóle jakiś skin epicki, co nie? Ten zbudowany. No stary, nabudowałeś się, ale ty nie masz na pewno game moda, nie?
No wiem właśnie, robiłem go. Nie.
Czekaj, czekaj, zobacz jakie ty masz w ogóle. Weź, kliknij dwa razy spację, tak o. I zobaczymy, czy latasz. Szybko. Tak szybko. Ale tak szybko, szybko, tak o. Dobra, dobra, nie masz, dobra. Niech ci będzie, dobra, tylko zobaczę jeszcze w Chojska. Nie, dobra, już nie będę patrzył. Ty, ale dobra, powiedz mi to w każdym takim bądź razie, skąd ty to zdobyłeś? Czy po prostu, nie wiem, znasz admina tutaj, właściciela, czy jak?
No mówię, że wszystko zdobyłem. Kupiłem sobie te pieniądze moje.
Aha, no to chyba, że tak, ty to ja muszę się spytać administracji, to ja muszę się spytać administracji, bo tak głupio wyszło, bo ja ci chciałem, wiesz, o co chodzi.
Bo przecież mam pieniądze, wszystko mogę sobie kupić.
Ja chciałem dobrze dla serwera, a wiesz.
No.
Ej, dobra, no to stary, nie wiem. Czekaj, dałoby się może jakieś promo ogarnąć, kurde? Znaczy crossa, bo ja też mam...
No nie wiem.
Dobra, ty stary to...
Zależy, czy wyspa jest fajna, czy nie.
No fajna jest epicka, stary, tylko nie wiem czemu tutaj w żarełku masz zgniłe mięso. <laughs> Ale dobra, mniejsza.
A no bo Marek tam mi dał do jedzenia, powiedział, że jest to kumplu. Dla mnie.
Spoko, kurde, ty, to ja może tutaj tą wyspę to w sumie, nie wiem, no. Wbiłbym na tą wyspę, ona będzie jakoś do oglądania. Ty, a gdyby...
Ej, dobra, to już mogę wyłączyć chyba kamerkę, czy nie?
No możesz wyłączyć, panie. Się nie, tutaj <laughs> tych bikonów to nie zużywaj, nie? Bo to bikony to takie, wiesz, nie każdy ma tak, co nie?
No. Dobra, mogę używać, bo mam...
Dobra, stary, ja lecę, zagraj sobie tak, niech będzie. Weź, stary, ja tutaj odchodzę.
Dobra.
Ładną masz wyspę. W takim bądź razie jestem czysty.
No i idź, już.
Uwierzyłem ci, stary. Siema, ja się wyłączam z Discorda.
Siema. O, Marek idzie, czekaj, dobra, muszę iść. To się siema.
No dobra, <laughs> no siema, no. Ej, mordy, serio on myśli, że mu uwierzyłem, co? Ej, nie, dam mu chociaż ten bana, mu dam chociaż na 20 minut, bo patrzcie, to nie jest możliwe, że on ma takie, ale za to, że śmieszną akcję odwalił, to dam mu tylko bana na 20 minut, bo on tak jakby, no widzicie, no niemożliwe, że ma tyle bikonów, nawet nie wierzę. Niemożliwe, że to był, zresztą on nie miał jego głosu, piszcie w ogóle w komentarzach, jak myślicie. No ja nie wiem, mi się wydaje, że to nie był on, bo to kurde, no to w ogóle nie to, co nie, nie ta bajka, nie ta liga, więc to jest trochę śmieszne. No i słuchajcie, ludziska, to by było na tyle chyba z tego odcinka, bo drugiej osoby nie uda nam się sprawdzić, ale możemy, słuchajcie, w następnym odcinku, więc słuchajcie, stawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dobijamy 50 tysięcy subskrypcji i lecimy, słuchajcie.